Siema widzowie, a dzisiaj jestem w Tunezji. Pojedziemy sobie na wycieczkę na Saharę. Pokażę wam, co tam warto zwiedzić, co tam jest, także zapraszam. Dobra widzowie, kolejny dzień, jest godzina 5:15 rano. Czekam sobie właśnie na autokar na Saharę. Odwiedzimy sobie też El Dżamm, czyli największe koloseum w Afryce. Wszystko wam to pokażę, także jak wy kiedyś będziecie jechać na Saharę, to pamiętajcie, żeby sobie wziąć naprawdę dużo wody, bo tam suszy. No i krem z filtrem UV. Dobra widzowie, ja już w autokarze, także lecimy. Dobra widzowie, jesteśmy w El Dżamm, idziemy sobie do jednego z trzech największych amfiteatrów świata. Jak widzimy, naprawdę wielkość robi wrażenie. To naprawdę wielki amfiteatr.
Amfiteatr ten jest najlepiej zachowanym amfiteatrem na świecie. Nie jest największy, nawet właśnie amfiteatr Rzymu nie jest największy. Efezie jest większy oczywiście. To się mówi właśnie, że to jest piąty albo szósty. W Chorwacji jest duży amfiteatr, w Capua jest duży amfiteatr. To właśnie w Kartaginie arena amfiteatru wielkiego też. To dokładnie ciekawie, w jakim właśnie miejscu jest usytuowany ten amfiteatr. Ale został zbudowany jako jeden z trzech amfiteatrów zbudowanych w trzech wiekach pierwszych naszej ery. Kto ich zbudował, to Berberowie tutaj się zromanizowali, bogaci tego miasta obecnie zwanego El Dżemem, ale w trzecim wieku zwanego Tizdrusem. Obecnie to miasteczko żyje z przemysłu, ale już ma na ludność 20 tysięcy mieszkańców. Kiedyś właśnie miało pod nazwą Tizdrusu na ludność 45 tysięcy mieszkańców. Jego amfiteatr pierwszy został zbudowany w pierwszym wieku naszej ery. Został zniszczony, to chociaż miało to Koloseum pierwszy na pojemność do 8 tysięcy widzów. Na jego pozostałościach, to było w pierwszym wieku, na jego pozostałościach, jeszcze pozostałościach, drugi amfiteatr został zbudowany właśnie w drugim wieku naszej ery. Pojemnością do 13 tysięcy widzów. Jeszcze oczywiście został zniszczony, a ten amfiteatr został zbudowany od 230 do 238 roku. Ma na długość 169 metrów, na szerokość 124 metry, na wysokość maksymalną 36 metrów, ma na pojemność 30 tysięcy widzów. Został zbombardowany dwa razy. To przez Turków w 1695 roku i 1850 roku dla jednego powodu, że ludzie się powstali na ciężkie podatki. I odegrało to Koloseum rolę schroniska dla tych buntowników. To jeśli Państwo, teraz ten amfiteatr jest odwiedzany przez około 700 tysięcy zwiedzających co roku, a tutaj się organizuje festiwal pięknej muzyki właśnie symfonicznej w lipcu. Jeszcze coś, tutaj kręcili Gladiatora, jeszcze Quo Vadisa, wasz film polski. To pustyni w puszczy, w Tunizji właśnie, gdzie chodzą wielbłądy. Dzisiaj oczywiście to właśnie chcę właśnie zachęcać wszystkich na wielbłądy, żebyście oglądali bajeczną Saharę widmową.
Dzisiaj. To oczywiście właśnie to jest tylko tyle wycieczka, płatna, ale właśnie jest ciekawa. Jeśli Państwo teraz właśnie będzie można czas, doprowadzę Was do areny. Arena ma na długość 65 metrów, na szerokość 37 metrów. Zapraszamy. Słuchajcie, oto arena, widać tutaj arena. To oczywiście podziemne, oczywiście piętro. Jeszcze do tej trybuny się chodzi tam. Właśnie gdzie chodzą ci ludzie tam, właśnie schody są tędy, dobrze? Tam. To, gdzie chodzi ta pani, dobrze? Tam. To już ten fragment został zbudowany właśnie przez nasze Ministerstwo Kultury i nasze Ministerstwo Turystyki. Już żeby służyć na trybunę dla widzów właśnie festiwalu pięknej muzyki symfonicznej. Podium ma na wysokość 2 metry, żeby ochronić ludzi przed właśnie zwierzętami właśnie dzikimi. To oczywiście żaden gladiator nie został zabity tutaj. I żaden chrześcijanin nie został zabity. Nie wiesz o tym, nie? To właśnie to strachem tylko był właśnie dla wrogów właśnie państwa albo władzy ziemskie, to amfiteatr ziemski tylko. Przepraszam bardzo za słowo, mogę mówić normalnie? Jak Auschwitz dla Żydów. Symbol strachu, rozumiesz, o co chodzi? Przepraszam za słowo. Nie wiem, czy są Żydzi właśnie z wami, dobrze? To już właśnie to samo oczywiście. To właśnie amfiteatr ten, to zaszkolenie gladiatorów było właśnie kosztowne. To każdy jakby przegrał gladiator, to by został zabity tak właśnie symbolicznie i już wrócił do domu. Bo od dziecka już właśnie zaszkolenie się zaczyna właśnie dla dziecka, dla chłopaka. To. Były kobiety oczywiście też. To. Jeśli Państwo tutaj właśnie widać właśnie fragmenty tych marmur tam właśnie, dwóch, a tam właśnie ślady też mozaiki. To.
Zobaczcie widzowie, w jakim świetnym stanie zachowane są tutaj te mury. Tutaj właśnie walczyli gladiatorzy. Tutaj kręcili też oczywiście Quo Vadisa. Jesteśmy teraz w Matmecie, zobaczcie, jakie piękne widoczki tutaj. Już niedługo stąd będziemy jechać na Saharę. Dobra widzowie, idziemy sobie teraz na obiad w Marhali. Mamy tutaj takie pierogi.
Słuchajcie Państwo, to już właśnie patio tego właśnie domostwa, to którego mamy około 700. Ta rybka tam jest symbolem płodności. To oczywiście przed panieńskim wieczorem, oczywiście pana młoda rozkłada sobie nogi nad właśnie talerzykiem z Dorado. To jest właśnie symbol płodności, żeby została w ciąży szybko. To co to za właśnie to między nogami to wiemy, że jest miejsce dla właśnie dziecka, ale właśnie co to za rybka, to członek męski jej męża. To, jeszcze Państwo niebiesko-biały kolor. To jest właśnie kolor, wpływ koloru kultury żydowskiej u nas. Jeszcze właśnie to ręka, jest ręką Fatimy oczywiście, albo po żydowsku ręką Miriam. Tak, oczywiście dla północnoafrykańskich Żydów. To po prostu to jest właśnie dłoni kapłana kartagińskiego, jak składał ofiarę przed Bogiem Balam Hamonem w Kartaginie, to pokazał swoją prawą rękę na znak adoracji. To, już Państwo, to jest jedno z tych domostw, to patio, oczywiście załatwi osłonecznienie, aeracja i jeszcze właśnie kontakt z Josef, z Bogiem. Jeszcze Państwo, tunel tam, to tu właśnie architektura śródziemnomorska, tam oczywiście architektura kartagińska, która nie pozwala ludziom na ulicy widzieć tego, co się dzieje w środku. Jeszcze Państwo, te domostwa właśnie załatwią klimatyzacja i zawsze właśnie do 20 stopni i zimą i latem. To już Państwo są schowani tam oczywiście i zawsze zboże mają być otwarte. Na przykład podczas oblężenia albo kryzysu to, żeby zawsze nie rosły te ziarna. To już Państwo, teraz jest tam talerzyk, gdzie można wyrzucać oczywiście dinary później właśnie dla chętnych, to można do każdego pokoju wchodzić, robić sobie zdjęcia. Tu jest właśnie pokój robienia dzieciaków, fabryka dzieciaków. Tam właśnie jest salon, tam właśnie jest inny salon, dwa salony, no? To właśnie, a tam jest pokój dla dzieciaków tu. Oczywiście tam jest kuchnia, kuchnia amerykańska, bar amerykański, a tam właśnie kuchnia stara.
To jest jedna rodzina.
Słucham?
To jest jedna rodzina.
Trzy rodziny. Trzy rodziny, trzej bracia, tak.
Trzy rodziny.
To. Już Państwo, to jest jedno z tych domostw, ale przynajmniej właśnie wprawdzie żyją. Ludzie tutaj właśnie mają kran, mają toaletę, mają prąd, to są połączeni i zawsze mają cysternę podziemną na umycie ciała, tylko i na pralnię. To znaczy właśnie na umycie na przykład rzeczy tylko, ale ogólnie używają wody mineralną. Ale w ogóle woda właśnie dla nerków właśnie bez wapna i tak dalej jest niebezpieczna, to oczywiście piją wodę mineralną, ale żyją normalnie, tutaj właśnie chodzą do szkoły, właśnie daleko stąd i właśnie mają życie normalne. To znaczy wyglądałoby ich życie właśnie dziwne dla nas, to byśmy zachcieli na przykład zostać tu właśnie na przykład 3 dni, to byśmy zostali godzinkę i by było nam nudno. Ale świeże powietrze, nie ma fabryk, właśnie I rosną w naturze. Żyją tutaj właśnie z pszczelarstwa też i właśnie z rolnictwa. I oczywiście też z tego, co wysyłają młodzieży właśnie z dużych miast, to pokolenie właśnie 60. lat XX wieku mają księgarnię i mają kioski ruchu. To, a sam, besa, to, ايش اقدمك لها ماشي، ايش اقدمك لها ماشي، ايش اسمك انت؟
مبروكة.
To, właśnie, to mama właśnie przyjemność wam przedstawić właśnie Mabrukę właśnie naszą, jedną z właścicieli właśnie tego domostwa, oklaskę dla niej. Mabruka to po polsku znaczy błogosławiona, święta. Dokładnie to. To. Marhabikę.
Że widzowie, jak widzicie, to był domek w podziemiach bardzo biednych ludzi, także wypadałoby im dawać napiwki. Ja oczywiście co miałem, to dałem. Dobra widzowie, już jestem w miejscowości Douz na Saharze. Będziemy sobie teraz jeździć na wielbłądach. Tak się właśnie prezentuje. Małe rzeczy na Saharze, które możemy kupić, jak widzimy. Dobra widzowie, a teraz sobie będziemy jeździć jeepami. Tam już stoją nasze jeepy na Saharę, którymi będziemy jechać. Dobra widzowie, teraz sobie jedziemy przez Saharę trasą Paryż Dakar.
Widzowie, jak widzicie, jesteśmy na środku pustyni. Wszędzie tylko piasek i wydmy. Piękne widoki, piękne. Takimi Land Cruiserami właśnie jeździmy, terenowymi. Widzowie, ciekawe, czy teraz jedziemy, zobaczcie, jak tutaj stromo. Dobra widzowie, a tutaj właśnie kręcili Gwiezdne Wojny, zobaczcie sobie. A teraz pokażę wam duży kanion na Saharze.
Miasteczko berberyjskie Chybika. Gliniaste miasteczko zniszczone przez deszcz dwutygodniowy w 1269 roku. Jak byliśmy państwem prawdziwym, to wszystkie rodziny dostały domy za darmo od państwa tunezyjskiego. Od ich państwa. To, jak była kasa, oczywiście, to Górska Oaza. Za tą górą wpadł w filmie samolot pacjenta angielskiego. Właśnie i Górska Oaza. To jest właśnie, będzie tak teraz. To najpierw będzie spacer z lokalnym przewodnikiem. Tutaj jest koniec mojej strefy działania jako narodowy przewodnik. To już państwo, będzie chodzenie tam do góry. Kto ma problem z ciśnieniem albo z sercem, to niech zostaje w kawiarence. Jest toaleta, jest coś do picia. To tamtędy właśnie. Do góry najpierw to wyjście widać tam właśnie wąskie, a potem radykalnie się zmieniają właśnie krajobrazy i rzeźba terenu. W dół. To, uwaga na dzieciaki. Dzieciaki, trzymajcie ręce właśnie rodziców. Jeszcze, jak się zatrzymuje, to razem, jak się rusza, to razem. Pół godzinki macie z lokalnym przewodnikiem. Z powrotem będziecie tędy, źródło wody będzie, małe jeziorko, wodospad tutaj i tędy właśnie z powrotem. Już właśnie 15 minut właśnie tutaj w kawiarence już tymi jeepami do autobusu.
Oaza, państwo. Tam góry Atlas. Saharyski Atlas. Tutaj tam barbaryska wioska. Przebika Nowa Dali Abdu. Algierii granica 15-20 km tam Algierii prosto. Granica. Ok, proszę Państwa, zrobię zdjęcie, idziemy do Szczelina, Państwo. Do Szczelina, do Duży Tenezy Kanion. Idziemy na do źródełka wodospadu, wracamy dołem.
Okej.
Dobrze? Ok, pomolutku.
Tutaj właśnie mamy ten duży wodospad na Saharze. A tutaj kanion.
2022. Jakaś polka by powiedziała radio, ale firma Baltic już
A teraz jestem w miejscowości Gafsa w Tunezji, w luksusowym hotelu pięciogwiazdkowym i taki obiedzik właśnie przyszedł. Taki deserek w tej luksusowej restauracji pięciogwiazdkowej. Dobra widzowie, ja już jestem z powrotem w hotelu. Mam nadzieję, że moja relacja z Saharą wam się podobała. Życzę wam, żeby was też było stać na taką wycieczkę. No i w komentarzu możecie napisać, gdzie chcielibyście, żebym jeszcze wyjechał. Jak się odcinek podobał, subik, łapeczka i komentarz. Nara.